Cześć, witam w fitnessie w wielkim mieście. Dzisiaj wyjątkowo mam dla Was pełen trening. Super krótki, ale konkretny trening mięśni brzucha. Będziemy sobie przechodzić przez kolejne ćwiczenia właściwie prawie bez żadnych przerw, więc będzie to intensywna praca. Jeżeli jesteś mamą krótko po porodzie, nie jest to trening dedykowany Tobie. Na razie lepiej wzmocnić sobie mięśnie głębokie. Zaczynamy. Kładziemy się na macie w pozycji leżenia na pleckach. Rozkładamy sobie szeroko ramionka. <clears throat> Nie ciągniemy szyją, słuchajcie, tylko zaczynamy od spokojnych, zwykłych, klasycznych brzuszków na rozgrzewkę, żeby się trochę przygotować. Będziemy mniej więcej oczywiście, pracować sobie minutkę nad każdym ćwiczonkiem z wydechem. Pamiętajcie, żeby aktywować brzuch w myśl zasady, że mięśnie brzucha są mięśniami wydechowymi, więc tak naprawdę one najlepiej angażują nam się na wydechu. Nie mamy wtedy też ciśnienia śródbrzusznego, które nam gdzieś wywala to wszystko do przodu i na dół, tylko pracujemy tak, jak powinniśmy pracować. Jeszcze tu nam zostały dosłownie 3 powtórzenia i będzie mała zmiana. Uwaga, unosimy sobie nogi do góry i to samo ćwiczenie staramy się zrobić, wchodząc sobie trochę wyżej, tak jakbyście chcieli dotknąć własnych kostek. Wydech, wydech. Nie musi być bardzo szybko. Wolę, żebyście faktycznie z kontrolą oderwali ten kręgosłup. Jeżeli dzieje się tak, że upadacie, nie macie siły wrócić, to znaczy, że to jest za dużo. Lepiej wtedy sobie zrobić mniejsze spięcie, z większą kontrolą, gdzieś tam jeszcze sobie troszkę popracować nad wzmocnieniem tych mięśni. Jeszcze 10, 9, 8, 7, 6, 5, pamiętajcie o wydechu, 4, 3, 2 i ostatni 1 i super. I teraz albo możecie odłożyć głowę, trochę sobie tu odpocząć, albo jednak trochę unieść łopatki. Przejdziemy sobie do nożyc pionowych, czyli raz jedna, raz druga noga opada. Tutaj cały czas trzymamy aktywny brzuszek, żebra leciutko opuszczone do linii brzucha, czyli nie powinny odstawać. Nie dociskajcie za wszelką cenę dolnego kręgosłupa do maty. On jest w takim neutralnym ustawieniu. I już też chciałabym się trochę też rozprawić z tym mitem, w którym robiąc brzuszki podwijamy na maksa miednicę i dociskamy te dolne plecy do maty. Też spokojne tempo, lepiej zrobić wolniej, a dokładniej. Jeszcze nam zostało troszkę czasu. Wydech, wydech.
Jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. Cudnie. Nogi zostają w górze. Zmieniamy ćwiczenie, już Wam prezentuję. Kładziemy sobie ręce wzdłuż ciała i próbujemy wyjść do takiej pozycji mini świecy. Czyli chcemy oderwać pośladki i z kontrolą wrócić. Oczywiście ręce nam delikatnie tutaj pomagają w tym, żeby nam się udało to zrobić z kontrolą. I uwaga, na wydechu idziemy w górę. Wydech. Leciutko nogi na siebie, a potem w górę. Wydech. Środek mięśni brzucha, mięśnia prostego brzucha tutaj bardzo intensywnie pracuje. Cały brzuch tak naprawdę jest tutaj świetnie zaangażowany. Cały mięsień prosty, każda jego część. Wydech, powrót. I jeszcze nam zostały 5 powtórzeń. 4, 3, 2, 1. Super. Odkładamy sobie nogi na matę, kolana są zgięte i powolutku wchodzimy do pełnego sit-upu. Jeżeli ta opcja jest za trudna, to też wchodzimy sobie tylko do kawałeczka albo wracamy do mniejszych spięć. Uwaga, wydech i z kontrolą znów odkładam plecy, wracam, czyli nie wywalam się tych pleców. Zobaczcie, tak niektórzy robią, nie? Że wracają i obijają sobie wręcz, prawie im nerki wylatują. To tego nie chcemy. Odkładam, kontroluję. Wydech, wdech, wydech. Wydech. Tu jest wdech, wydech i na dole też wdech. Hops. Końcowela. Jeszcze walczymy o kilka powtórzeń. I ostatni będzie, uwaga, góra, zatrzymujemy się. I teraz wchodzimy sobie do ćwiczenia mocniej angażującego skośne mięśnie brzucha. Będziemy sobie przechodzić z jednej strony na drugą. W łatwiejszej wersji zostawiamy nogi, jesteśmy bardziej w pionie. W trudniejszej wersji, im bardziej będziecie odchyleni do tyłu, tym te mięśnie brzucha będą mocniej doangażowane. I uwaga, zaczynamy. Wydech, wydech. I trudniejsza wersja z nogami uniesionymi. Tutaj też mięśnie zginające biodro również pracują. Jeżeli macie tutaj dużo spięć, dużo siedzicie, to nawet bym wolała, żebyście robili tą wersję z piętami, które są jednak dotykają maty. Jeszcze pracujemy.
No mi już, słuchajcie, palę, palę, ale właśnie o to chodzi. Abs on fire. To będzie taki krótki, ale mocny trening, intensywny. I uwaga, mała przerwa. Wdech, wydech. Wróćcie sobie do pozycji siedzącej. Teraz będziemy, słuchajcie, zamieniać sobie nogi. Raz jedną, raz drugą. Też, jeżeli ta wersja jest za trudna, ja od razu Wam pokażę prostszą. Nogę odkładam, zobaczcie, na matę. Czyli nie zamieniam jej w powietrzu, tylko odkładam, odkładam, odkładam. Krótszy ruch, jeszcze łatwiejsza wersja, wchodzę wyżej, analogicznie jak poprzednio. I uwaga, lecimy. Wydech, wydech, wydech. Prosta noga to jest dłuższa też dźwignia. Zdecydowanie mocniejsza, intensywniejsza praca, również dla nóg, również dla mięśni zginających biodro. Także nie tylko brzuch tutaj będzie mocno pracował. Wydech, wydech. Znajdźcie wersję na dzień dzisiejszy, najlepszą po prostu dla Was, w której możecie pociągnąć sobie to ćwiczenie. Wydech. <clears throat> 4, 3, 2, 1. Cudnie. I teraz troszkę sobie wychodzimy już z tych pozycji. Przechodzimy sobie do podporu bokiem na początku. Na prostej łapce albo na przedramieniu, jak wolicie. I teraz będziemy sobie, zobaczcie, górna noga jest przed dolną. Idziemy sobie do góry. Tu jest mocne, fajne centrum. Skręcam i wracam do góry. Ok? 10 powtórzeń. Uwaga. Wydech, wdech, wydech i tu jest wdech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ostatni 10. I zanim zmienimy stronę, jeszcze się przetaczamy do klasycznego podporu przodem w tej pozycji i też wolniutko albo szybciej, jeśli wolicie, 20 razy zbliżamy kolano do brzucha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, jeszcze 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cudnie. Teraz dopiero zmieniamy stronę. Ja się przekręcę na drugą stronę, żebyście widzieli moją twarz. Jeszcze raz poprawiam, pokazuję łatwiejszą wersję, w razie czego możemy sobie podłożyć dolne kolano i popracować sobie w ten sposób, jeżeli czujecie, że to jest za duży ciężar i na przykład Wam się przeciąża nadgarstek. I zaczynamy wdech, góra i 10. Uwaga na przeprost w łokciu. Jeżeli macie tendencję, to uczulam, żeby go trochę odblokować. I jeszcze 6, 5, 4, 3, 2, na górze jest wdech i ostatni wydech, wdech. Cudnie. I przechodzimy sobie do ostatniego ćwiczenia. Dopalimy sobie, jeszcze doaktywujemy na samym końcu mięśnie skośne brzucha. Ustawiamy się w pozycji klęku. Łokcie szeroko ustawione, aktywny brzuszek i zaczynamy sobie pracować z jednej strony na drugą. Oczywiście wydech również jest podczas spięcia. To ćwiczenie jest absolutnie rewelacyjne z dodatkowym obciążeniem. Także jeżeli będziecie robili ten trening któryś raz, będziecie mieli jakiegoś hantla, to sobie można zrobić serię na stronę właśnie w łapie z dodatkowym obciążeniem i naprawdę wchodzi to wręcz idealnie. I jeszcze tutaj 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i luzik, super. Dosłownie na momencik rozciągniemy mięśnie brzucha. Ustawcie się w leżeniu na brzuchu, w takiej pozycji sfinksa. Aktywnie odpychamy się od przedramion. Na dwa oddechy rozciągamy tutaj mięśnie brzucha. Dzisiaj się nieźle napracowały. I wracamy. <clears throat> No i po robocie, słuchajcie. Także wszystko mamy tutaj zawarte w tych około 10 minutach. Jeżeli macie taką ochotę, potrzebę, żeby gdzieś ustrukturyzować to wszystko w fajnym planie, chcecie popracować nad całą sylwetką, no to niezmiennie zapraszam na moją platformę Fitness w Wielkim Mieście, kursy Total Burning, Shape Your Body czekają tam na Was, a ja też czekam na Was oczywiście tutaj. Do zobaczenia.